I zobaczcie, nawet o, nie za bardzo chcą. I wypuszczamy, tak? O.
Tak.
I co, w dobrej kondycji są czy słabej?
No dobry.
Aha.
A może...
Się okazuje, że prądem nie trzeba koniecznie ryb zabijać.
A może ja podtrzymać?
Nie mów, nie, bo mi będzie rzeczy brakowało w domu.
Aha. Jasne, o, zobaczcie.
Pa!
No.
Jak ona teraz wyleci. A, ta powolutku.
Na spokojnie.
A one wtedy też tą się płyną w domu?
Yy, te samczyki na pewno popłyną w górę, bo one mogą cały czas jeszcze brać udział w tarle. Samice, o i nie widzicie, no nie idzie go złapać. O.
Ja wiem. O! O, dostałem.
Uwaga. Patrzcie jaki samczyk ładny. Patrzcie jak teraz ten wystartuje.
O! O! Brian, można to nie. No to telefon ochlapią. Nie buty.
I następny.
One chlapią, bo są głupie. O, Alex, odejdź.
No.
A pana to go zapało.
No jak mi ochapało, co? O, i podznakowana rybka.
No one się cieszą, że mogą wyżyć.
No. No cieszą się, bo już nie muszą skakać przez tamę. Już są wyżej.
Już się bu buzie już się bolą.
Dobra, następne.
Ale one w dół.